Siema, jestem Jaskin, jestem ogólnie nowy na YouTubie i chciałbym być dobrze przyjęty yy, oraz dobrze zrozumiany w tym filmie. Yy, chciałbym ogólnie przedstawić to, co chciałbym zaproponować yy, yy, Tobie, drogi widzu, oglądający mnie może kiedyś w przyszłości na tym kanale. Yy, oraz mm, ogólnie chciałbym, żebyś, jeśli się będziesz miał ochotę, miała ochotę, to jest możliwe, mm, napisać w komentarzu, co chciałbyś, chciałabyś, drogi widzu, widzko, zobaczyć na moim kanale. Czyli ja najchętniej bym oczywiście nagrywać y, chciał. Mm, y, to, co preferuję, to y, survivale, na przykład na modach, jakieś y, gry, minigry, co rozumiem przez słowo minigry i gry. Minigry na przykład yy, na przykład Bedwarsy, a yy, takie rzeczy jak yy, gry to mam na myśli chociażby Box P V P. Yy, I w zasadzie to tyle. No, czy jeszcze coś ominąłem? Nie, jeszcze chyba coś tam mam. Yy, hmm. Chyba tak. Yy, na pewno chciałbym też e, ponagrywać e, na modach, jak już wspomniałem. Um, oczywiście mogę też ponagrywać inne rzeczy, chociaż najbardziej bym, szczerze mówiąc, chciał nagrywać Minecrafta. Więc ym, jeśli widzisz to, widzu, widzko, do tego momentu, to wiedz, że bardzo Ci dziękuję i w zasadzie to tyle. A teraz, no, proszę Państwa, oto mój piękny water skill. Mm, no, w sumie to tyle. I pa.